W małym miasteczku, w którym odgrywa się akcja Bożego Ciała, ludzie czekają na odpowiedź na swoje modlitwy. Kiedy pojawia się w nim ich nowy ojciec Tomasz, odpowiedzi dla jego mieszkańców szuka najpierw nie dalej niż na ekranie swojego własnego telefonu. Kiedy to jedna osoba po drugiej ustawia się w kolejce do konfesjonału, aby odprawić sakrament pokuty, nowy ksiądz prowadzi spowiedź świętą, czytając pokutnikom pierwszy wynik, jaki widzi w Google, w przewodniku po spowiedzi. Jest to jedna ze scen, która prowadzi do przesłania filmu, że rozwiązania nie muszą pochodzić z nieba, ale ludzie muszą szukać w sobie wskazówek, gdy ich wiara nie może rozwiązać sytuacji, w jakiej się znajdują. Miasteczko szuka cudu po tym, jak życie jego mieszkańców zostało wywrócone do góry nogami w wyniku wypadku samochodowego, po którym z ciężarem zmagają się rodziny zarówno osoby odpowiedzialnej, jak i przyjaciele i rodziny tych, którzy zginęli. Jako nowicjusz we wspólnocie ojciec Tomasz nie nosi takiego bagażu, ale ma mnóstwo własnych problemów. W rzeczywistości nie jest księdzem, tylko warunkowo zwolnionym z aresztu dla nieletnich chłopakiem o imieniu Daniel, którego pomylono z podróżującym kaznodzieją, kiedy po skończeniu pracy w miejscowym tartaku został znaleziony na ławce w kościele. Mimo że Daniel żyje konsekwencjami swojej własnej przeszłości, jest człowiekiem wiary i skrycie marzył, żeby zostać księdzem. Po objęciu stanowiska kierowniczego w kościele wykorzystuje swój zapożyczony czas, aby uzdrowić głęboki podział społeczności za pomocą niekonwencjonalnej metodologii, która naturalnie przychodzi mu jako outsiderowi. Boże Ciało, przetłumaczone po angielsku jako Corpus Christi, po zebraniu jednej nagrody po drugiej od premiery na festiwalu filmowym w Wenecji jesienią 2019 roku i staniu się oficjalnym polskim kandydatem do Oscara, film dotarł do Los Angeles na festiwal Amerykańskiego Instytutu Filmowego, który odbywał się w Hollywood pomiędzy 14 a 21 listopada 2019 roku. Po hollywoodzkiej premierze filmu w Chinese Theatre w wywiadzie Jan Komasa u boku Piotra Sobocińskiego opowiadał, jak doszło do współpracy z Bartoszem Bielenia i dlaczego okazał się on odpowiedni do roli głównej w filmie. Po tym jak został okrzyknięty niewystarczająco dobrym podczas przesłuchania do filmu.
When Janek chose Bartosz Bielenia to be our lead, I was really depressed because I thought he wasn't a good choice. And then I think we became the best friends on the set with Bartek. And I need to say how much I admire Jan's instinct when he chose the actor. I looked at Bartosz through the camera, and you know his eyes and his face, they were hypnotic.
Jak się okazało, na przesłuchanie przyszło 200 osób. Celem kandydata było zaimprowizowanie dwóch scen. Pierwszą było prowadzenie kazania, a drugą było wyrażanie się przed kamerą w bardzo gniewny sposób jako zbir.
Wielu kandydatów było perfekcyjnych i w przedstawieniu grzesznika, i świętego, ale Bartosz był jednym z tych, który nie wszedł w którąkolwiek postać na 100%, co oznaczało miejsce na tę potrzebną do roli dwuznaczność. Nie był oszustem, ale nie był świętym. Był czymś innym. Nie miał ustalonej osobowości, ale jednocześnie miał ogromny potencjał i to bardzo spodobało się Janowi Komasa. W filmie oglądamy, jak Bartosz staje się kimś innym, ponieważ Bartosz nie tylko przedstawia Daniela, ale Daniel musi się przedstawić jako ojciec Tomasz, więc nagle stworzyły się trzy różne osoby w jednym i wszyscy pracowali razem. Jan Komasa opowiadał również o trudnościach znalezienia kościoła w Polsce, aby nakręcić film. Film był czasami niezgodny z lokalną polityką, bo w południowej części Polski znajduje się biblijny pas i niestety urzędnicy kościelni z regionu nie pozwolili na filmowanie wewnątrz kościoła. Ekipie nie wolno było nawet przekroczyć bram kościoła, więc zawsze z kamerą ustawiali się blisko bram i kręcili postać udającą, że ją otwiera lub zamyka. Ale filmowcy potrzebowali przynajmniej 5 dni na kręcenie scen wewnątrz kościoła, więc musieli przenieść się z całą ekipą do innej części Polski, ponieważ ten film był zbyt kontrowersyjny dla urzędników. W oficjalnym dokumencie twierdzili wcześniej, że jest to antykatolicki, antychrześcijański film, który umniejsza rolę kapłanów we wspólnocie, pokazując, że zwykły człowiek może udzielić kazania i sakramentu małżeństwa. Nawet podczas kręcenia twórcy nie byli w 100% pewni, gdzie odbędą się sceny wewnątrz kościoła. Nominacja do najlepszego na świecie filmu pełnometrażowego nieanglojęzycznego to absolutny krok milowy w karierze reżyserskiej Jana Komasy. Trzeba pamiętać o tym, że polscy twórcy, którzy wcześniej otrzymali nominację do Oscara, a więc Andrzej Wajda, Krzysztof Kieślowski czy Paweł Pawlikowski, to reżyserzy z ogromnym dorobkiem rozpoznawalni na świecie. Jan Komasa to bardzo cenione nazwisko w Polsce, natomiast spektakularnego międzynarodowego sukcesu jeszcze nie miał. Ale jego film teraz znalazł się w pierwszej piątce, więc Komasa staje się na dobre międzynarodowym twórcą. Sukces filmu może być również katapultą dla karier filmowych dla nowych ludzi, scenarzysty Mateusza Pacewicza i głównego aktora Bartosza Bielenia. Są oni młodymi ludźmi, których talent przewyższa skalę polskiego kina.
So yeah, it was intense, a lot of festivals. Want to screen Corpus Christi. We sold the film to 40 countries. So there is a huge interest in, I think, now as this is the time in which people, again, try to reconsider what community is and what type of community should we create together. So I think that this film is sort of about.
That's really powerful, and I think that's what the film gives you. Thank you so much for being here.
Laureatów Oscarów, czyli najbardziej prestiżowej nagrody świata filmowego, przyznawanych przez Amerykańską Akademię Sztuki i Wiedzy Filmowej, poznamy 9 lutego w Los Angeles. W tym roku statuetki zostaną wręczone po raz 92. Gratulujemy.